Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam wszystkie osoby z podznaku Wodnika na horoskop na październik. Zrobimy krzyż celtycki, sprawdzimy Waszą sytuację w październiku, jakie jest Wasze nastawienie do tej sytuacji, jakie są przeszkody, jak je pokonać, co idzie do Was z zewnątrz, jaki jest rezultat, z czym będziecie wchodzić do listopada, też sprawdzimy. Zapytamy, kochani, o radę, o główną energię na ten miesiąc i jakie będzie dla Was przesłanie. Wszystkie osoby z podznaku Wodnika, znak słoneczny, ascendent, księżyc. Sprawdzamy, jaka jest główna energia dla Was na ten miesiąc. Wasza sytuacja w tym miesiącu, przeszkody, Wasze myśli, stanowisko, przeszłość, która doprowadziła do tej sytuacji, teraźniejszość, najbliższa przyszłość, perspektywy, Wasze nastawienie do tej sprawy, czynniki zewnętrzne, wpływy z otoczenia, nadzieje lub obawy i rezultat. Sprawdzamy, drogie wodniki. Horoskop na październik dla Was. Może być tak, że to będzie spokojny miesiąc, spokojniejszy niż zazwyczaj. Tutaj pokazała się energia domu, czyli sprawy domowe będą ważne. Będziecie odczuwać radość z miejsca, w którym jesteście. To jest taka energia, nie ma to jak w domu, ja to bym tak odczuwała, czyli będziecie się cieszyć po prostu w miejscu, w którym jesteście. Gdziekolwiek to jest, po prostu będziecie się czuć jak w domu, będzie to dla Was bardzo miła energia. Ale jest też energia spotkania, czyli i to jest, tak, bo tutaj jest bardzo taka przyjemna, energetycznie to wygląda bardzo przyjemnie, czyli ktoś Was będzie chciał zaprosić na randkę, ktoś Was będzie chciał tak troszkę tak jakby uhonorować, bo tutaj jest taka energia, że jakieś spotkanie, czyli to też może być takie spotkanie wirtualne, takie online, o, że tutaj, że ktoś na przykład z daleka, ktoś, gdzie Was dzieli odległość, w ten sposób się spotkacie, czyli tutaj, bo jest ta energia domu, czyli nie za bardzo się tutaj wodnik gdzieś ruszy, bardziej jeżeli takie spotkanie na żywo, to ktoś do Was przyjedzie, albo zaprosi się, wprosi się na przykład ta osoba, albo Wy zaprosicie kogoś do siebie do domu. Zobaczymy, jaka sytuacja. Trójka denarów. No taki całkiem przyzwoity miesiąc, drogie wodniki. Tak się zastanawiałam przed Waszym czytaniem, co karty pokażą na ten październik, ale zapowiada się, że jest całkiem, całkiem jest tak znośnie. Tutaj jest równowaga, tak jakby wodnik dogadał się sam ze sobą, być może z osobami, z którymi macie kontakt również i ułożyliście to swoje życie w jakieś ramy, żeby to wyglądało w taki sposób, żeby to było dla Was dobre. Tutaj taka jest energia.
Też jest, słuchajcie, kochani, to jest jakaś współpraca, jak najbardziej praca, Królowa Kielichów, Cesarz i Król Buław. Jest właśnie, tutaj też może być tak, że jest wodnik, który się dogadał sam ze sobą po prostu. W jakichś wielu, wielu kwestiach dogadaliście się po prostu i wam jest dobrze. Królowa Kielichów, jesteście ułożeni, macie pogodzone na przykład wszystkie uczucia, wszystkie emocje. Tutaj nie ma szaleństwa, tu jest dużo spokoju. Zobaczcie, wasza sytuacja. Jest i cesarz, i król buław. To są dwie różne energie. Całkiem dwie różne osoby. I teraz tak, jest to spotkanie w tym domu, pokazało się tutaj gdzieś w miejscu, w którym jesteście. Więc albo ktoś będzie chciał was odwiedzić. Myślę, że to będą aż dwie osoby. Czyli może być tak, że w październiku to jest ktoś, kto będzie pokazywał wam się od takiej słabszej strony. Nadal myślę, że to jest energia kogoś, kogo już znacie, kto jest w waszym życiu. I teraz wodniki, albo to jest ktoś, z kim jesteście w związku, albo ktoś, od kogo chcecie się uwolnić, bo to jest cały czas proces. Tutaj cały czas będziecie w procesie, jakkolwiek, czy to jest ktoś, od kogo chcecie się uwolnić, czy wasz związek przechodzi różne etapy. Cały czas jesteście w tym procesie. Myślę, że to jest taka cięższa energia. Jest ten król buław i to jest ktoś, kto właśnie, ja to bym czuła bardziej tak, słuchajcie, że ten dom to jest tym cesarzem, czyli jest energia z kimś, kogo już po prostu macie tak jakby, już wiecie, co się można spodziewać po tej osobie, bo nawet jeżeli to jest relacja taka skomplikowana, no to jesteście już długo w tej relacji, albo po prostu jesteście razem w związku. A tutaj się pojawia ktoś, kto wam w głowie może zawrócić. Jakie przeszkody? Król buław zresztą po to się pojawia, żeby w głowie zawracać. Siódemka denarów. Tutaj też jest, na przeszkodzie jest ta siódemka denarów i tutaj może mówić o tym, że jest wodnik, który myślał, że z czasem będzie na przykład łatwiej, że z czasem to się jakoś ułoży. To jest planeta Saturn, pojawiła się, czyli tak, a tutaj pokazuje się, że z czasem nic się nie wyjaśnia i może być nawet trudniej, a jeszcze teraz będzie u Was jeszcze trudniej, bo pojawia się ktoś, kto Wam w tej głowie zawraca po prostu, więc jest jeszcze trudniej. Ale myślę, że na przeszkodzie właśnie jak się pojawia, to to jest energia tej osoby, z którą tutaj to jest ktoś, kto dopiero zaczyna pokazywać swoje prawdziwe uczucia i swojego prawdziwego ja. Dopiero zaczyna. Ta osoba do końca jest jeszcze bardzo daleko, bo to jest ktoś, kto dopiero zaczyna, więc tutaj to jest, że czas nie pomaga, więc nawet bym powiedziała utrudnia akurat w waszej sytuacji. Arcykapłanka. No. Już tutaj nie ma co dokładać, słuchajcie, bo na przeszkodzie jest właśnie to, że wciąż jesteście połączeni po prostu mocno z kimś, chociaż ta relacja jest coraz bardziej zagmatwana i skomplikowana. Wasze myśli, dziesiątka mieczy.
W myślach, słuchajcie, dziesiątka mieczy mówi o tym, że chcecie zakończyć już wszystkie rozkminy, wszystkie takie zastanawiania się, które nie prowadziły Was do niczego, że tutaj być może im więcej tych myśli było, tym większe takie zagmatwanie. Chcecie to zakończyć, dziesiątka. Chcecie po prostu, to jest taka energia, już więcej nie, już więcej nie chcę o tym myśleć, nie chcę się nad tym zastanawiać, potrzebuję spokoju, potrzebuję zrównoważenia, potrzebuję, słuchajcie, tak jak się pojawiło na początku. Chcę się sama ze sobą dogadać, chcę się ułożyć, nie chcę też walczyć ze sobą, nie chcę walczyć z tymi uczuciami, które mam na przykład do kogoś. Potrzebuję po prostu zakończyć taki trudny etap całkowicie. Tak pozbyć się tego też. Dziesiątka denarów, czwórka denarów i świat. No. Zobaczcie, tak w październiku jest właśnie, macie tak w myślach, że chcę się zająć czymś innym w swoim życiu, takim spokojem, chcę po prostu wyjść z tej trudnej energii zastanawiania się, jakby było, co by było, co będzie po prostu i myśleć o przeszłości i o przyszłości. Całkowicie chcecie to zakończyć. Chcecie się cieszyć życiem, chcecie się też, to jest planeta Wenus, chcecie się skupić na tym, co udało Wam się w życiu osiągnąć. Być może właśnie to jest też ta energia, że chcecie się cieszyć tym, co Wam życie po prostu przynosi. Taką bardziej tym, co dobrego Was jeszcze czeka. O, coś takiego. Przeszłość. Piątka buław. Myślę, że to jest właśnie ta piątka buław, to jest odnośnie tego cesarza, że tutaj tak raz, że czas niczego nie ułatwia. Tutaj ten cesarz też Wam tego nie ułatwia, bo to jest ktoś, kto się odkrywa tak przed Wami bardzo powoli, bardzo powoli, bardzo tak pomalutku pokazuje swoją prawdziwą twarz, swoje prawdziwe uczucia. I to jest trudne i tutaj tak jakby być może im Wy bardziej o to walczyliście, tym bardziej to jest ktoś, kto się przed tym bronił i tutaj może to mogła być taka relacja, że Wy się oddalacie, no to ktoś walczy o Was, wy przychodzicie, no to ktoś się od Was oddala. Taka łapanka, o. Wieża. Szóstka buław. Siła. No. I w momencie, zobaczcie, jest wieża po tej piątce buław, jak to faktycznie rąbnęło, bo się okazuje, że jest tak i tak, tak i tak, tak i tak, no to jest ten sukces i siła i po prostu jest taka ulga. Bardzo dobrze, że to się rozwaliło, bardzo dobrze, że to się zawaliło, bo nie dojdziemy w ten sposób do niczego. To jest taka energia. Nawet tak w związku, jak byliście po prostu z kimś, tak też mogło być. Tutaj nawet nie przeciąganie liny, tylko to jest taka dosłownie, to jest taka energia, która nie prowadzi do niczego po prostu. I jest ta wieża, czyli to okazuje się, coś takiego się zadziewa, że to faktycznie wtedy już nie ma walki, nie ma po prostu nic, jest całkowite odpuszczenie i jest taka ulga. I po prostu nabieracie siły. Teraźniejszość, ósemka denarów.
Tutaj myślę, że jest wodnik, który po prostu chce przede wszystkim pracować nad sobą, pracować nad tym, co ma, cieszyć się tym, co ma, cieszyć się tym, w jakim momencie swojego życia jesteście, w jakim punkcie swojego życia jesteście. Nad tym chcecie pracować. Z tego po prostu, co Wam się udało tutaj uzyskać po tej całej takiej szarpaninie, bo pokazuje się, że zaczynacie się skupiać na sobie, tak jakby zaczynacie doceniać ten powrót do siebie, że ten powrót do siebie to nie jest coś, co jest rodzajem kary, czy czymś, bo się nie udało mi po prostu zbudować związek z kimś innym, więc ten powrót do siebie jest taki po prostu taką porażką nawet, tylko to jest coś, co jest dla mnie dobre, coś, w czym ja mogę wzrastać. Szóstka kielichów, rycerz buław, król denarów. No i zobaczcie, znowu macie dwie osoby. Jest szóstka kielichów, czyli myślę, że tego cesarza traktujecie jako kogoś, kto jest waszą bratnią duszą. Może ze względu na to też, wodniki, że dużo razem przeszliście z tą osobą. Naprawdę dużo razem przeszliście. Być może naprawdę wiele i macie takie poczucie, że to jest ktoś, kto jest mi bardzo dobrze znany. Bardzo dobrze znam, jakie ma oczy, włosy, ruchy, mimikę, jak się zachowuje. Bardzo dobrze się znamy, bo to jest cały czas ktoś, kto Wam się pokazuje to, co ma w środku, tak naprawdę powoli. To jest taki długi, długi proces. I tutaj jest rycerz buław i król denarów. I to jest właśnie w teraźniejszości. Ten król buław, który się tam pokazał, on nie odpuszcza. To jest ktoś, kto Was będzie Wam w tej głowie po prostu zawracał. Trochę myślę, że to jest taka energia, na ile pozwolicie, bo tutaj jest trochę więcej, potem jest trochę mniej, czyli być może Wy będziecie pozwalać trochę więcej, też trochę mniej, ale to jest ktoś, kto będzie chciał przy Was być. Najbliższa przyszłość. Dwójka denarów. Tutaj wodnik się będzie zajmował wieloma sprawami, a już na pewno się będziecie zajmować tymi dwoma panami lub taką energią, też pokazała się energia męska, ale też po prostu, że to jest ktoś, kto będzie o Was walczył. Jeżeli kobieta, to będzie o Was tak zabiegać, mocno zabiegać i jest ktoś, kto po prostu jest, ta osoba jest w Waszym życiu. Ta dwójka denarów może mówić o tym, drogie wodniki, że będzie tak trochę tego, trochę tego. Królowa buław, o pięknie. Ósemka mieczy, trójka mieczy, sąd. Myślę, że tutaj ten król buław i ten rycerz buław później też zrobi taką robotę, że Wy się zachęcicie, że to spotkanie będzie naprawdę udane. To jest ktoś, kto Was zachęci, mocno do siebie też przekona, bo tutaj jest wodnik, który jest pokazany, że będzie chciał w to iść, będziecie się bardziej kierować w tą osobę. Jest ósemka mieczy, trójka mieczy, sąd i tym samym ta relacja z tym cesarzem będzie przechodzić w październiku Trudniejszy czas, taki trudniejszy etap. Tutaj jest wprawdzie sąd, ale myślę, że tutaj przy tej energii to jest bardziej tak pokazane, że to jest jakiś element rozliczenia będziecie mieć. I tak jak tutaj ten cesarz po prostu jest pokazany w takiej energii, że cały czas się odkrywa przed Wami, czyli tutaj nie ma zakończeń, to są tylko etapy, które Wy przechodzicie. Tak w październiku może to wyglądać z Waszej strony tak, że Wy będziecie chcieli ten etap całkowicie zamknąć lub nawet będziecie brać pod uwagę to, żeby w ogóle to zakończyć, bo ten, kto Wam będzie w tej głowie zawracał, no to się zadzieje, skutecznie będzie, skuteczny będzie. No. Tak jak mówiłam, tutaj ten król buław po to właśnie przychodzi, czyli tutaj może być taka niedowiara, słuchajcie, tego cesarza właśnie, że to się faktycznie dzieje. Taki etap możecie mieć. Nie wiem, czy to jest całkowity koniec, ale taki etap możecie mieć w październiku. Wasze nastawienie, słońce. Jest taka radość, będzie tutaj u Was raz, że bo tutaj ten król buław to jest, bo wy jesteście też w energii też buławowej, czyli róbmy coś, działajmy, ale nie ma tego zaangażowania. Zobaczcie, że nie ma kielichów, że z waszej strony wy nie wychodzicie z emocjami, tylko z takim działaniem, z taką radością. Takie macie nastawienie. Niech się dzieje, niech się po prostu dzieje. Nie będę myślała o tym, czy coś się z tego zadzieje. Niech po prostu, niech będzie miło, niech będzie przyjemnie. Bez zastanawiania się, sama taka czysta radość. Czwórka mieczy, paź kielichów, no. Jest taka ulga, bo tutaj ta relacja z tym cesarzem to, tak jak mówiłam, tutaj było, tak się karty pokazały, im bardziej wy walczyliście o to, tym bardziej ktoś się bronił przed wami. Im wy odchodzicie, no to ktoś się znowu stara. I to jest naprawdę trudna energia i być może właśnie tak jak tu karty mówią, to trwało już bardzo długo, a ta buławowa energia pozwoli wam tak odetchnąć. Tutaj ta osoba, która się stara, też nie robi tego z taką presją i wy to czujecie, że to jest coś, z czego można szybko też zrezygnować, bez zaangażowania i to jest dla Was przyjemne. Czwórka mieczy. Wam to pasuje. Jest taki etap uzdrowienia, jest tak lekko i przyjemnie. Czynniki zewnętrzne, królowa denarów. Myślę, że ktoś się jeszcze może wtrącić w tą całą sytuację. Jeszcze ktoś z zewnątrz. Rycerz kielichów, dziesiątka buław, trójka kielichów, szóstka denarów, pustelnik. Nieoczekiwanie, słuchajcie, do czytania, tak bym powiedziała, wchodzi I teraz tak, bo nie każdy z Was ma taką sytuację pewnie, że ten cesarz to nie jest cesarzem dla Was, tylko dla kogoś innego. Wy jesteście po prostu w jakiejś relacji z kimś, kto po prostu jest zajęty, bo to jest królowa denarów. Tak się pokazało. I teraz jeszcze powiem, jeżeli nie macie takiej sytuacji, co karty mówią, ale skupię się na tym, jeżeli macie taką sytuację, to z zewnątrz zobaczcie, pokazane jest, że to jest ktoś, kto obserwuje to wszystko, co się dzieje pomiędzy Wami, że to jest ktoś, kto po prostu wie, że ten cesarz po prostu idzie w Waszą stronę, że pomiędzy Wami dzieje się dużo. To jest ktoś, kto o tym wie. Szóstka denarów. Myślę, że to jest osoba, która wie o tym od dawna. Rycerz kielichów, dziesiątka buław. Jestem już bardzo zmęczona i to jest szóstka denarów pustelnik. To jest ktoś, kto się po prostu wycofuje z tego. Na tyle długo to już trwa, że to jest ktoś, kto się po prostu powoli wycofuje. I to może mieć znaczenie, bo słuchajcie, z zewnątrz nie pojawił się ani ta energia buławowa, ani tej osoby, tylko właśnie jeszcze tej kolejnej, z którą ten cesarz jest związany, że to jest ktoś, kto po prostu wie, że jest w tym trójkącie już bardzo długo, wie, że po prostu jest, czuje się w tym wszystkim samotny, samotna i jest tym mocno obciążona. Czyli tak z jakiegoś powodu, słuchajcie, to jest ważne. No. Jeżeli, kochani, nie macie takiej sytuacji, że ten cesarz to jest wasz cesarz, a nie jest ktoś, kto jest właśnie związany z kimś innym, no to tak by wychodziło, że po prostu, że jest związany z wami jeszcze ktoś i wtedy ta sytuacja wyglądałaby tak, że wy wiecie, że tak jakby pracujecie na związku, jesteście w związku i pracujecie nad tym, żeby uzdrowić ten związek, ale jest trudno, bo to jest ktoś, kto ma jeszcze kogoś. I tak się tutaj karty pokazują, że wy jesteście tym po prostu zmęczeni już, że to jest, że wasza osoba romansuje z kimś innym. Takie troszkę poplątanie, ale bierzcie to, co z wami rezonuje, to w jakiej sytuacji jesteście. Nadzieje lub obawy, czwórka kielichów. Może być tak, że wodnik w październiku tak będziecie po prostu, tutaj się będzie dużo działo, ale będzie mało emocji i będziecie odczuwać tą różnicę, że emocjonalnie aż tak dużo się nie dzieje. Ogólnie się dużo dzieje, ale tych emocji jest w tym wszystkim coraz mniej. Cesarzowa, księżyc, Scenariusz, że teraz jesteście na innym etapie, że tutaj właśnie nie w głowie Wam jakieś romanse i flirty, tylko po prostu coś bardziej stałego, na tym chcecie się skupić. Dlatego też tutaj możecie, drogie wodniki, odczuwać, że tych emocji właśnie macie coraz mniej. I z tym cesarzem, już nie mówiąc o królu buław, tutaj właśnie się dużo dzieje, ale o tych emocjach jeszcze tak jakby nie ma mowy.
I tutaj jest ta cesarzowa, jest as denarów i księżyc. To też może wskoczyła ta energia, słuchajcie, że jak się to zadzieje, to będziecie o tym myśleć, że to jest ktoś, kto po prostu wie, co się dzieje pomiędzy wami a tym cesarzem i jak ta osoba zareaguje. Będziecie myśleć o tym. Jeżeli to jest wasza energia i wasza osoba po prostu z kimś tam romansuje na boku, no to też będziecie po prostu o tym myśleć. Będzie to dla was ważne w tym miesiącu. Jaki rezultat? Dwójka mieczy. A w rezultacie pod koniec miesiąca nie wiadomo, co z tą wiedzą całą zrobić. Tutaj się może dużo zadziać. Dziewiątka kielichów, karta gwiazdy, z mieczy. Myślę, że albo będziecie o tym myśleć, albo o tym będziecie rozmawiać. Albo z kimś, albo po prostu będziecie, bo ten as mieczy, tutaj jest, zobaczcie, z dwójki mieczy do asa mieczy, jest dziewiątka kielichów, gwiazda. Czy na pewno ta relacja z cesarzem to jest wasze spełnienie marzeń? Tutaj wszechświat się być może o was zapyta w październiku. Czy właśnie to jest to, czego ty pragnąłeś, czy czego ty pragniesz w życiu? Czy to jest dla ciebie to jest ważne, czy to jest spełnienie twoich marzeń? As mieczy. No, myślę, że tutaj może być tak, że poddacie to pod wątpliwość u siebie. Czy to jest faktycznie to, czego ja po prostu pragnę, czy to jest ten człowiek, którego ja naprawdę chcę. Jaka rada dla Was na październik? Dwójka kielichów, z buław, czwórka buław, piątka kielichów. Tutaj zobaczcie, te trzy karty jako rada mówią o tym, żeby rozwijać tą relację z tym królem buław. Żeby niech to idzie dalej. Jest as buław, czwórka buław. Spotykajcie się, budujcie więź, budujcie to, co jest po prostu pomiędzy wami. Niech to wszystko, bo to jest cały czas na to szansa, czyli po prostu niech to wszystko się zadzieje. Tutaj ta czwórka buław mówi o tym, że to może być albo ktoś, kto jest w miejscu waszego zamieszkania, bo tutaj znowu się pokazał tak jakby dom, czyli to jest ktoś, kto bardziej przyjdzie do was ta osoba, niż wy pójdziecie tam do niego czy do niej. O, piątka kielichów. Ale w tle jest ta relacja z cesarzem i może będzie tak, że właśnie ta energia mocna mówi o tym, że zdacie sobie z tego sprawę, że jednak tego marzenia nie da się spełnić, że ono jest nie do spełnienia, że to pozostanie ta miłość po prostu, czy ta relacja, ten związek w takiej sferze niespełnionego marzenia. Zobaczycie, no. Ósemka buław, rydwan. Będziecie o tym rozmawiać, być może wspólnie, kochani. No. Całkiem niezłe to czytanie. Jakie przesłanie dla wodnika? Karta przejścia. Jesteś na ścieżce swojej duszy, podążaj nią, idź naprzód. Jesteś na ścieżce twojej duszy, podążaj nią, idź naprzód. No. Bardzo ładne. Bardzo ładne to czytanie, słuchajcie, tak myślałam właśnie, jak u Was wyjdzie, ale jest, myślę, wydaje, że jest naprawdę dobrze. Oczywiście będę czekała na Wasze komentarze.
Jak to z Wami zarezonowało, jak ten październik może być taki, myślę, że spokojnie to można powiedzieć, że idzie w stronę przełomu, no, u Was w październiku. amelia73.tarot@gmail.com, adres do mnie, jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, kontaktu ze mną, dajcie mi znać. Dziękuję Wam wszystkim za to, że jesteście, za wszystkie lajki, za wszystkie suby, za całe wsparcie, które mi tutaj podarujecie praktycznie przy każdym filmie. Jestem za to bardzo, bardzo wdzięczna. Wszystkiego dobrego.